Rozgrywki odbywają się przez 12 tygodni od maja do sierpnia. Zawodnicy konkurencji w poszczególnych ekipach zmierzą się 22 sierpnia w Elblągu w wielkim finale Pucharu Miast. Jest o co walczyć. Główna nagroda to 100 tysięcy złotych. Za drugie miejsce miasto otrzyma 30 tysięcy, a za trzecie 10. O przeznaczeniu wygranej zdecydują mieszkańcy w specjalnym głosowaniu. W zmaganiach drużyn pucharowej grupy C zwyciężyli zawodnicy z Bytowa, zdobywając w ogólnym rankingu 19 punktów. Drugie miejsce zajęło Wejherowo z 17 punktami, a trzecie gospodarze turnieju Lębork, uzyskując 9 punktów. Ośmioosobowe drużyny zmierzyły się w bardzo widowiskowych konkurencjach: mechanicy, mocarze, rusztowanie, zorba, wyścig i latający dywan.
Dużo zabawy, śmiechu, niektóre konkurencje były bardzo wyczerpujące, niektóre wymagały od zawodników dużego sprytu. Dużo konkurencji było takich, że trzeba było pomyśleć. Zacięta walka do końca toczyła się między drużyną naszą, czyli Wejherowa, i drużyną z Bytowa. Lębork nieznacznie tutaj odstawał, ale myślę, że w ostatniej konkurencji pokazali, że jeszcze nie złożyli broni i wszystko się okaże w dwóch kolejnych konkurencjach.
Imprezę uświetniły koncerty znanych gwiazd Norbiego i Kory. Okazję na rewanż Lęborczanie będą mieli 12 lipca w Bytowie i 25 lipca w Wejherowie.